Witam Was w kolejnym odcinku trójkolorowego vloga. No dzisiaj na pewno w zdecydowanie lepszych nastrojach niż ostatnio. W końcu pierwsze zwycięstwo przy Bukowej i to w jakim stylu i z kim. Na pewno będziemy długo wspominać ten mecz, a oczywiście kolejnym tematem spotkanie kolejne, dwa mecze wyjazdowe, które są na tapecie u kibiców Gieksy. Oba będą w komplecie. Coś fantastycznego, o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. No i też o powołaniu, pierwszym powołaniu do reprezentacji Polski dla zawodnika G K S-u Katowice. Zapraszam do oglądania i do komentowania. Zbliżamy się cały czas do setnego odcinka. Pierwsza sprawa no to mecz z Jagiellonią Białystok. W zasadzie w tym upatrywaliśmy szansę, na to wskazywaliśmy chyba wszyscy jednogłośnie, że to, że Jagiellonia gra z Ajaxem, gra w pucharach, to jest szansa dla Gieksy. Jeszcze patrząc na to, jaka pogoda była w niedzielę, no to właśnie taka taktyka, po prostu rywala zabiegać. Tak też zrobili piłkarze Gieksy i to już nie można powiedzieć, że zdobyli bramkę poprzez zabieganie rywala. Po prostu doskonale ustawili się w pressingu i ludzie narzekający na występy Bartosza Nowaka, no to ja bym tak chciał zawsze narzekać na każdego zawodnika, który mimo że gra słabo, jak wszyscy mówią, to daje asystę i to oczywiście już w drugiej minucie. Bramka na jeden do zera, bardzo ważna bramka, dała na pewno dużo pewności zawodnikom Gieksy i pomogła w wygraniu tego spotkania. Ale bramka w drugiej minucie to jest jeszcze tak naprawdę nic. To nawet zawodnicy wskazali, że może czasami przeszkodzić w spotkaniu, bo mecz może się różnie potoczyć, może mieć różne fragmenty. W tym przypadku też tak było. Po tym jeden zero Gieksa miała jeszcze okazję, ale to Jagiellonia zdobyła bramkę. Czy szczęśliwie, czy nieszczęśliwie? Ciężko ocenić. No, była tam interwencja Dawida Kudły. Z perspektywy murawy wydawało mi się, że Dawid Kudła musi lepiej zachować, no ale patrząc na powtórkę z telewizji, to Dawid Kudła obronił ten strzał i to bardzo trudny, a nie dał rady go przyblokować Alan Czerwiński, przeciwnika, no ale on wtedy miał też dwóch rywali. Głównym powodem straty tej bramki była wymiana pozycji Klemensa z Rogalą. Rogala nie ogarnął się przesunąć za Klemensa, Klemens był przy linii i tam poszła szybka piłka po ziemi. Każdy już przesuwał jednego, każdy już był spóźniony, no i tak Gieksa straciła bramkę, ale Jagiellonia miała jeszcze potem okazję, a oprócz tego już nie miała w tym meczu nic. Na pewno ta okazja będzie zapamiętana przez wielu kibiców Gieksy, bo to, co zrobił najpierw Kudła, no to okej, odbił piłkę, ale ta dobitka do, pierwszej, do pierwszego strzału wjechał Wasielewski ślizgiem, nie zablokował, ale wstał i rzucił się bokiem, podniósł pięty do góry i odbił strzał, który najprawdopodobniej wpadłby do bramki, bo Dawid Kudła nie byłby w stanie zareagować w tej sytuacji, w której był, a Wasielewski rzucając się w powietrzu, no zdjęcia są kapitalne z tej sytuacji, no to jest coś pięknego, to warto powtarzać, warto pokazywać, warto o tym rozmawiać i warto docenić naszego obrońcę, bo wszedł w bardzo trudnym momencie. Alan Czerwiński doznał urazu i to była dwudziesta druga minuta i od tej minuty zagrał Wasilewski, a ta interwencja była po dwudziestej czwartej, a dwudziestej trzeciej, więc zaraz po wejściu Wasielewski wszedł tak nabluzowany, że odbija strzał w ekwilibrystyczny sposób, no coś pięknego, coś fantastycznego. Myślę, że często będziemy do tego wracać i jak na Złotych Bukach mamy bramkę sezonu, to wydaje mi się, że w interwencji sezonu, gdzie najczęściej wskazuje się bramkarzy, no to tutaj można naszego wahadłowego również do tego dodać. Coś pięknego. Mam nadzieję, że zawodnicy też poczuli ten impuls w tej sytuacji i dzięki temu między innymi ruszyli do przodu. A było później bardzo dużo, no, działo się naprawdę sporo pod bramką Abramowicza. Mieliśmy okazję, w końcu wykorzystaliśmy, ale to taką dziwną sytuację. Uderzył Borja Galan, ale to była taka akcja fajna kombinacyjna, gdzie dwóch zawodników Gieksy przeskoczyło nad piłką, ruszyło w pole karne, a Galan uderzył, no i trafił w Kowalczyka, piłka po rykoszecie wpadła do bramki i to była pierwsza bramka Mateusza Kowalczyka dla Gieksy. Ten mecz był z jego strony bardzo dobry, wręcz został wybrany M V P, miał pięćdziesiąt głosów, czterdzieści jeden miał Adrian Błąd, który też na pewno zasługuje za ten mecz na spore wyróżnienie, bo oprócz bramki, oprócz tego pressingu, no, dał cztery kluczowe podania, naprawdę świetnie spisywał się Adrian Błąd w tym meczu na boisku, a tak jak ja również zapytałem trenera na konferencji, no wręcz ikoniczne było to osiemdziesiąta chyba pierwsza czy druga minuta, no Adrian Błąd <laughs> wręcz upadł na murawę ze zmęczenia, dał się wszystko, wziął sobie do serca pewien założenia, że mamy rywala zamęczyć i on na pewno się bardzo mocno do tego przyczynił, żeby rywal był zamęczony. Jagiellonia w drugiej połowie kompletnie nie istniała, chyba nawet nie miała strzału na bramkę, Kudła mógł sobie gdzieś tam pograć na telefonie i w końcu w tej Ekstraklasie odpocząć, bo no nie jest rozpieszczany, nie jest też pozytywnie oceniany przez fanów z reguły, ale w tym meczu nie ma kompletnie do czego się przyczepić. Dawid Kudła bronił bardzo dobrze, bardzo pewnie i też przyczynił się do tego zwycięstwa. Fajnie, że też zamknął to spotkanie Oskar Repka. Drżeliśmy w końcówce, mieliśmy kilka kontr i to takich w sporej przewadze niewykorzystanych i to w taki sposób prosty, że nawet czasem strzału nie oddaliśmy, albo Arak podał do rywala przez przypadek. Miał tam jeszcze Milewski, który zamiast odegrać na lewą stronę do Marca, to rozgrywał przez prawą stronę, a Zrelak już również oddychając rękawami nie był w stanie mu w tej akcji ofensywnej pomóc. To każdy z nas już chyba czuł w kościach, że może się skończyć stratą bramki. Na szczęście się tak nie skończyło, a skończyło się doskonale rozegranym rzutem wolnym i Zrelak przedłużył dośrodkowanie, Repka wyskoczył za obrońców, wpakował piłkę pod poprzeczkę, no i tylko pokazał na biceps.
Świetny mecz Gieksy, trzy do jednego, pewne zwycięstwo. No i jest to najlepszy beniaminek w tym sezonie jak dotychczas. Gieksa jest mniej więcej w środku tabeli. To na pewno cieszy, to na pewno było zaskakujące. Wspomniał trener Siemieniec na konferencji po meczu, że tak zagraliśmy drugą połowę, że jego stoperzy ledwo żyli w szatni, a obrońcy Gieksy pewnie mogliby rozegrać dwie, dwa albo trzy takie jeszcze spotkania i w zasadzie tak było. No Klemens już też widać było, że kiedy nie był tak nękany, to on się doskonale spisywał w tych ostatnich dwudziestu minutach, bo dużo piłek było granych na niego. Nie dość, że wyprzedzał, nie dość, że odbierał piłkę, no to świetnie, świetnie mu to wychodziło i na pewno też bardzo duży plus dla tego zawodnika za te ostatnie fragmenty, bo to te odbiory też napędzały kontrataki, które mieliśmy. Także to naprawdę było piękne spotkanie, zresztą trybuny zwariowały na sam koniec, było tak głośno, tak, tak dobrze się na tym meczu siedziało, że ludzie nawet nie wychodzili po ostatecznym gwizdku, tylko jeszcze dopingowali, jeszcze chcieli chwilę to spotkanie przeżywać, nie chciało się nikomu iść do domu. Niektórzy pewnie to spotkanie zakończyli dzień albo dwa później, bo zwycięstwo z mistrzem Polski to na pewno jest coś, czego tutaj dawno nie było. Też tam były statystyki na Twitterze wpisane, kiedy ostatni raz Gieksa wygrała z aktualnym mistrzem Polski. To zachęcam oczywiście do, do, do śledzenia tego. No, dzisiaj, kiedy to nagrywam, to już wiemy, że Mateusz Kowalczyk z Gieksy został powołany do reprezentacji Polski. To też jest coś pięknego, świetne wyróżnienie. Naprawdę bardzo dobrze się ten zawodnik spisuje na Bukowej, na wyjazdach. Jest bardzo odważny w swoich poczynaniach, co na pewno zrobiło wrażenie na selekcjonerze Michale Probierzu, bo takich zawodników po prostu się lubi i ceni, bo to jest gość, który oprócz tego, że pójdzie do przodu, oprócz tego, że ryzykuje, zawalczy, no to jeszcze no wraca i nie odpuszcza, on wjeżdża w rywali między dwóch, między trzech, próbuje wyłuskać piłkę, nawet nie zablokować, wyłuskać piłkę i rozpocząć kontratak, także no wszedł z, z dużym butem, można powiedzieć, naszego zespołu. Pytanie, czy jakby grał w pierwszym spotkaniu, to z Radomiakiem wynik byłby inny, ale to już nie ma co dywagować, to było też dla nas pewne doświadczenie, które musieliśmy przeżyć. No na pewno dzięki takim występom możemy zerkać bardziej optymistycznie w przyszłość. No a teraz czeka nas spotkanie z Zagłębiem Lubin, gdzie z tego co przynajmniej widziałem, jedzie nas komplet, także w sektorze gości kibice Gieksy znowu wypełnią pełen, pełen e, swój sektor. No i trzymamy kciuki. Teraz pytanie do trenera Rafała Góraka, czy nie zmieni wyjściowej jedenastki, bo jak widać w poprzednim meczu nie zmienił, no i Gieksa mecz wygrała, grając drugi raz tak samo. No tutaj nie wiadomo co z Alanem Czerwińskim. Padła informacja też na gorąco, że nie jest to poważna kontuzja, no ale mając jakikolwiek uraz, możliwe, że Marcin Wasielewski zagra od pierwszych minut, więc taka drobna zmiana może się pojawić.
Pytanie, co później, bo Gieksa swój mecz kolejny wyjazdowy z Górnikiem Zabrze już też wiemy, rozegra przy pełnym sektorze gości. cztery tysiące dwieście osób zapisało się na wyjazd do Zabrza w niespełna trzydzieści godzin od rozpoczęcia zapisów. No niebywały wynik, to jest coś pięknego, co znowu również będziemy wspólnie przeżywać w Zabrzu z naszą zgodą, także też na taki mecz pewnie każdy tupta i czeka, no bo trudno sobie to inaczej wyobrazić. Patrząc na to, co się dzieje wokół Gieksy w ostatnim czasie, to jest coś pięknego. Warto też zaznaczyć, że aktualny prezes, pan Krzysztof Nowak, decydował się wypłacić starą obietnicę, czyli pierwszy zawodnik, który zostanie powołany do reprezentacji Polski, dostanie dziesięć tysięcy złotych. To jest obietnica z dwa tysiące siódmego roku i zostaje realizowana właśnie teraz. Także to też ciekawostka i na pewno fajny punkt, lepszy niż aktualnie bazujący trend. Tu jest nagrywany vlog. Bo chyba nie jest to już aż tak śmieszne, jak było na początku, a niektórym to wybitnie nie wychodzi, dlatego to zostawmy na bok. Na koniec zapraszam Was oczywiście do sklepiku kibiców Gieksy Blaszok. Tam już powoli pojawiają się gadżety upamiętniające nasz stadion Bukowe, Bukową, który będziemy już niedługo żegnać, a tych meczów zostało już do końca bardzo mało i zaczyna się łezka powoli wokół kręcić, tym bardziej przeżywając takie widowiska jak z Jagiellonią Białystok. No ale jeszcze czujmy to, przeżywajmy, cieszmy się tym, co mamy. Murawa, jak widać, coraz lepsza, chociaż trochę się tam ludzi po tym meczu, a w zasadzie nawet przed, chociaż chyba więcej po, z północy spłakało, no bo no murawa na Bukowej zawsze była idealna, no a teraz przed tym pierwszym meczem coś tutaj się po prostu podziało, no i jest to problem, ale pytanie dla kogo większy, bo to Gieksa również ma przez tą murawę problem, bo to Gieksa lubi grać piłką i na pewno to nie pomaga, ale widać było na Jagiellonii, że wcale ta piłka po tej murawie nie skakała, więc w takim tragicznym stanie wcale ona nie była. To tyle w dzisiejszym vlogu, zapraszam oczywiście za tydzień i zapraszam serdecznie do dołączenia do pokoju Głos Bukowej, pokoju kibiców Gieksy, który będzie na platformie X, dawny Twitter, o godzinie dwudziestej. Zapraszam do aktywnego włączania się w rozmowę, między innymi w temacie, który grzeje bardzo wielu kibiców, czyli temacie koszulek meczowych, aktualnych i też tych nieaktualnych zamówionych, a których jeszcze nie ma, także będzie tam dużo pola do rozmowy. Na pewno ktoś z klubu będzie tego pokoju słuchał, więc zapraszam serdecznie do tego, aby mówić to, co się ma na sercu, no i też dzielić się swoimi wrażeniami. To tyle dzisiaj, dziękuję i do zobaczenia za tydzień.